Zwierzęta.
Zwierzęta się nie znęcają.
Poszedłby pan ze mną?
Będziesz samotna, dopóki nie znajdziesz tego, czego szukasz.
A czego ja szukam?
Pobłogosław nas i to jedzenie, które nam dajesz i które spożywać będziemy.
Są to wielcy drapieżnicy. Zamiast Królestwa Bożego Głoszą wśród ludu Królestwo Ukraińskie.
Izrael.
Ty szczęśliwa? Tak.
Ja z Wołyń.
За українську націю.